Ej, typie, podejdź.
Miałem zacząć to jakoś inaczej, bo inaczej to mi się przyćpacie, się przypierdalacie, spójrzcie na siebie, na mnie nie patrzcie, koka na blacie, nic mi się nie chce.
Nie bój się. Jak tam żyjesz? To dobrze.
Ona mówi: dzisiaj w nocy znowu nie śpię, robię kreskę grubą jak Gessler, dziada męczę już drugą dobę, łyżka, łyżka ci prawdę powie, macha biorę na drugą nogę, mleko w butli, jakbym doił krowę, opa, opa, robimy cover.
Słuchaj. Chciałem cię zaprosić. Nie bój się. No co ty, wariacie? Przecież normalnie gadamy. Chciałem cię zaprosić na mój sklep. Na skrzypas.tubeshop.pl, chłopie.
Materiały wybuchowe, pompuj, pompuj te swoje trzy głowy, ja biorę procę i celuję w głowę.
Posowitą odzież. Masz koszulki, tanktopy, spodenki, bluzy, worki treningowe, kubki na herbatę lub bądź na kawę. Także wbijaj mi, chłopie. Nie, nie cofaj się, no piona, stary. No, jest dobrze. Już się uspokoiłem. Wszyscy są już tu ładnie ułożeni. Także zapraszam na skrzypas.tubeshop.pl i żebyś mi tam był.